Side plank. Instrukcje. Pozycja wyjściowa. Połóżcie się na boku podparci na przedramieniu. Nogi powinny być ułożone równolegle do siebie, a stopy ustawione pod kątem 90 stopni. Napięcie mięśni. Podnieście się z ziemi, napierając na mięśnie tułowia, tworząc wraz z ciałem linię prostą. Pozostań w tej pozycji przez 15 sekund. Wstrzymanie ruchu. Powoli opuszczajcie biodra w dół, po czym powróćcie do pozycji wyjściowej. Zaangażowane mięśnie. Oddychanie. Typowe błędy. Trzymanie łokcia nieprostopadle do ziemi, czyli nie w linii prostej pod barkiem. Opieranie ciężaru ciała na barku oraz ramieniu. P4P Cam. Side Plank. Zalecane powtórzenia. Początkujący. Średnio zaawansowany. Zaawansowany.